Witajcie, dzisiaj dalszy ciąg murowania ściany. Dzisiaj musimy dokończyć, o ile nas deszcz nie zastanie, no ale trudno, mamy taką pogodę w lipcu, miał być upał, a tu gówno. No, tu do skosu, trochę z boku i gitara. No, murek mamy wydupcony, wyrobiony, zrobiony, wymurowany, obmurowane. Taką wysokość ma być, z drugiej strony będzie to samo. No nic, na kowboja amatora to będzie wszystko na dzień dzisiejszy.